Świat bez Chrystusa jest światem bez miłości. Dotykając bóstwa Chrystusa, nie mamy tej swobody poznawczej, jak to ma miejsce przy analizowaniu Jego sposobu zachowania. W Chrystusie bowiem boska osoba posiadała ludzki model zachowania, wyrażała się w ludzkiej osobowości. Prawda o Jego bóstwie unaoczniła się, zajaśniała w sercach apostołów dopiero po zmartwychwstaniu. Chrystus postawił swoim apostołom pytanie: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedź Piotra nie była owocem jego obserwacji, nie była konsekwencją jego naturalnej dyspozycji religijnej, lecz reakcją na łaskę, która przyszła z zewnątrz. Jedni uważali go za wysłannika Boga, proroka, ale nie brak było i takich, którzy sądzili, że jest bluźniercą, zwodzicielem, że mocą złego ducha przepędza złe duchy. Na pierwszy plan wysuwa się ja Chrystusa. Zaprawdę, zaprawdę ja wam powiadam. Swoim częstym sformułowaniem ja wam powiadam stawia swoje słowo nie tylko obok tego, co zostało powiedziane w Starym Przymierzu, co więcej podkreśla, że Jego słowo jest ostatecznym, żywym słowem Boga. Identyfikuje swoje słowo z Bogiem oraz swój czyn z działaniem Boga. Jego samoświadomość siebie, jego sposób mówienia wskazują, że jest on kimś nieskończenie więcej niż tylko człowiekiem. Jest głosicielem ostatecznej myśli Boga i jedynym wybawcą, bowiem tylko wiara w Niego decyduje o zbawieniu człowieka. Mówi tak, działa tak, jakoby z Nim i w Nim był sam Bóg obecny. Inaczej niż dotąd było to rozumiane w Izraelu oraz w religiach. Za roszczeniami Jezusa stoi cała Jego osoba, zachowując równocześnie daleko posuniętą naturalność ludzką oraz skromność wobec człowieka. Mówi o sobie, że jest prawdą. Znaczy to, że prawda nie jest czymś, co znajduje się poza nim, do której przyjęcia nakłaniałby innych, jak to ma miejsce w naszym ludzkim rozumowaniu. Prawda jest w nim i staje się dla innych dostępna przez niego. Dlatego też ten, kto odrzuca Chrystusa, zamyka sobie drogę do Boga.
Chrystus mówi jako ktoś, kto jest miejscem Boga. Jedyny zna Boga, Ojca. On jest Jego rzecznikiem, ale również i Jego nikt nie zna, tylko Ojciec. Stanowi jedno z Ojcem. Zawsze odróżniał sformułowania Ojciec mój oraz Ojciec wasz. Używał również zwrotu Ojciec wasz niebieski. Stwierdza, że wszystko przekazał mu Ojciec. Wskrzesza z martwych, ożywia tych, których chce, podobnie jak Ojciec. Zwróćmy uwagę na wnikliwość zapisu ewangelicznego. Chrystus nie mówi, zanim Abraham był, ja byłem, lecz ja jestem. Mówi zatem nie tylko o swojej wiecznej egzystencji, ale również o swojej boskości. Ja jestem to imię Jahwe. Ten tytuł boski Ja jestem Jezus stosuje do siebie. Dlatego też po słowach Ja jestem zaogniała się dyskusja wśród Żydów aż do próby ukamieniowania go. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Tak więc słuchacze wychowani na Starym Przymierzu doskonale rozumieli słowo Chrystusa, rozumieli głębię oraz sens zwrotu Ja jestem. Nie chcemy cię kamieniować za dobry czyn, ale za to bluźnierstwo, za to, że ty będąc człowiekiem uważasz siebie za Boga. Jeżeli nie mogli go ukamieniować, to jednak w dalszym biegu jego działalności przybili go do krzyża, podwyższyli go. Swoim zmartwychwstaniem udowodnił, że On jest, ja jestem. Analogicznie ze słowami ja jestem w mowie Chrystusa ma się sprawa z tytułem Pan. Tytuł Pan jest imieniem samego Boga zarówno w Starym, jak i w Nowym Przymierzu. Tak więc Jezus, który siebie określa ja jestem, którego Kościół Święty na kartach Nowego Przymierza darzy tytułem Pan, nie może mieć swego pochodzenia w tym świecie. Nie może pochodzić z tego świata. Jego pochodzenie jest ukryte w Bogu Trójjedynem.